Dzisiaj ponownie spacer weekendowy. E, tym razem, jak widzicie, na plecach sporo ekwipunku. A to dlatego, że dzisiaj, poza tym, że zabieram Was do lasu, to chciałbym Wam opowiedzieć na temat tego, co się zmieniło w moim plecaku fotograficzno-wideograficznym na rok dwa tysiące dwudziesty. Bo było w tym plecaku trochę zmian i dźwigam ze sobą sporo sprzętu łącznie z dronem, właśnie po to, żeby Wam opowiedzieć o tym, co tak naprawdę tu się zadziało. A zadziało się sporo i myślę, że ciekawie. Przy okazji to chciałem podziękować Wam wszystkim za bardzo ciepłe przyjęcie pierwszego vloga od Tomka. Ja sam pamiętam pierwsze swoje filmiki, zresztą możecie sięgnąć do grudnia dwa tysiące piętnastego, a właściwie stycznia dwa tysiące szesnastego i zobaczyć, że to też były produkcje, zresztą one do dzisiaj są takie, że wymagają jeszcze sporo ćwiczeń i praktyki. Ja już się z tym czymś tutaj przede mną, czyli z obiektywem, oswoiłem. Szczególnie jeżeli idziecie wśród ludzi i niesiecie takiego wielkiego grzmota i nagrywacie gadając właśnie do takiej kamery. W lesie mocno jesiennie. Jak widzicie, na głowie mam założoną kamerkę, bo eksperymentuję trochę z różnymi kątami nagrywania. Bardzo jestem ciekaw, czy coś z tego wyniknie, czy coś z tego wyjdzie. Strasznie się wiatr rozhulał. Słońce zaszło i no chyba się wyjątkowo sprawdza prognoza pogody, bo prawda jest taka, że właśnie dzisiaj na popołudnie ta pogoda była zapowiadana dosyć słaba, bo przed południe było naprawdę bardzo przyjemnie.
I will be the last to fall. I won't shed a tear for them to see.
And I won't have your name to call, 'cause I will be the last to fall.
Jak widzicie, znalazłem już sobie miejsce do tego, żeby opowiedzieć Wam trochę o tym moim sprzęcie na rok dwa tysiące dwudziesty. I chyba warto zacząć od tego, że najważniejsza i zasadnicza zmiana to sprzęt do fotografowania i filmowania. Poprzednio wykorzystywałem Canona pięć D Mark cztery i Canona E O S R, co powodowało, że nie mogłem przesiąść się na obiektywy R F, których nie mógłbym wykorzystać z Canonem pięć D Mark cztery. W tej chwili, właściwie od końcówki roku dwa tysiące dziewiętnastego, mniej więcej od grudnia, przesiadłem się w całości na system bezlusterkowy Canona i w tej chwili wykorzystuję dwa Canony E O S R. Jeden, który sobie leży tutaj i drugi, z którego w tej chwili filmuję, co pozwoliło mi na to, że w całości przesiadłem się już na szkła R F z jednym wyjątkiem. Czeka jeszcze na zmianę Canon E F sto czterysta, który na dziewięćdziesiąt dziewięć procent wkrótce zostanie zastąpiony R F-em siedemdziesiąt dwieście ze światłem dwa osiem. Więc w tej fotografii, którą uprawiam, czyli głównie krajobrazowej, fotografii architektury, krajobrazu takiego naturalnego, w którym w tej chwili jesteśmy, i tego miejskiego, jak również w produktówce, którą robimy na zlecenia, wykorzystuję właśnie aparaty Canon E O S R. Ten jeden, który mamy tutaj, jest dodatkowo właśnie wyposażony w riga, którego sobie jakiś czas temu kupiłem po to, żeby móc do niego łatwo dopiąć ekstra akcesoria. Ten rig pozwala mi też na to, żeby zamontować ten aparat nie tylko na gimbalu, ale również na statywach. Wszystkie mocowania, które wykorzystuję przy swoim sprzęcie, to są mocowania Arca Swiss, więc właściwie mogę się przerzucać między statywami, gimbalem, statywem, który mam w domu przy filmowaniu i przy streamowaniu. Także rozwiązanie, gdzie mamy jeden system mocowań, bądź właśnie Quick Release, bądź Arca Swiss jest rewelacyjne i bardzo to wszystkim polecam. Czekam jeszcze na L-brackety od Small Riga, właściwie na jednego L-bracketa do tamtego Canona, bo jeszcze go nie mam, a jak wiecie, ja z L-bracketów bardzo lubię korzystać. Co jeśli chodzi o szkła? W tej chwili dysponuję trzema szkłami R F i to jest też kolejna zmiana. Jedno szkło bardzo uniwersalne, czyli dwadzieścia cztery sto pięć ze stałym światłem cztery, to jest L K, to jest właściwie dzisiaj obiektyw kitowy do E O S R i ja ten obiektyw już omawiałem, pokazywałem z niego zdjęcia. Bardzo dużo tym obiektywem fotografuję i wielokrotnie Wam mówiłem, że gdybym miał wybrać jeden obiektyw do tego, żeby gdzieś wyruszyć, to byłby to właśnie dwadzieścia cztery sto pięć, ponieważ jest to obiektyw uniwersalny, szeroki w miarę na jednym końcu, no i już wąski na tych stu pięciu milimetrach, a dzięki temu, że w R C mamy możliwość włączenia sobie kropa, więc możemy sobie te sto pięć milimetrów w cudzysłowie wydłużyć do, czyli zwęzić kąt widzenia i, i, i mieć ogniskową około stu sześćdziesięciu milimetrów, więc to jest bardzo dobre rozwiązanie.
Drugim obiektywem, który trafił do mnie dosłownie kilka dni temu, to jest obiektyw, który zastąpił Canona szesnaście trzydzieści pięć Mark trzy. Tak, Mark trzy. I to jest R F piętnaście trzydzieści pięć ze światłem dwa osiem. Światło dwa osiem dlatego, że Astro. I druga rzecz, która jest fajna w tym obiektywie, to to, że mamy ten jeden milimetr szerzej, czyli mamy piętnaście zamiast szesnastu milimetrów. Ktoś powie, że to nic, ale czasami te, ten jeden milimetr się przyda, więc ten obiektyw jeszcze testuję. Tak naprawdę dzisiaj jest ze mną drugi raz na jakimś fotografowaniu. Właściwie nie fotografuję, a bardziej filmuję dzisiaj. Natomiast on mi bardzo pomaga teraz przy filmowaniu, bo wcześniej filmowałem z trzydziestki piątki, którą mamy na tym drugim aparacie i to było o tyle niewygodne, że ja musiałem tą rękę bardzo daleko wyciągać, więc jak widzicie z takim zestawem, jeszcze tutaj na górze jest mikrofon, który jest zamocowany, zamo-, zainstalowany w tej chwili tam. Jest to dosyć ciężkie i po dłuższym czasie po prostu ta ręka się męczy. Biceps trenujemy, ale jednak jest to męczące. Więc ten piętnaście trzydzieści pięć na piętnastu milimetrach pozwala mi na to, żebym trzymał ten aparat znacznie bliżej, więc ta ręka aż tak mocno nie pracuje. Bardzo wygodne rozwiązanie. Przy okazji, jak widzicie, przy filmowaniu wykorzystuję tego Joby Gorilla Poda, którego sobie noszę w ten sposób, albo biorę sobie sam aparat, który odkręcam od tego Gorilla Poda i po prostu trzymam go w ten sposób i nagrywam. Ważną rzeczą jest to, że w R C mam do dyspozycji odchylany ekran, więc mogę nagrywać w ten sposób, widzę, co się dzieje i przy piętnastu milimetrach też nie muszę mieć tego statywu Joby, więc mogę zabrać ze sobą po prostu ten jeden aparat z tym jednym obiektywem, nawet na jakiś wyjazd i wszystko gra. Zestaw jednak dosyć ciężki, bo te obiektywy L są bardzo ciężkie. Trzecim obiektywem jest właśnie R F trzydzieści pięć milimetrów ze światłem jeden osiem. Możemy go wykorzystać do fotografowania w ciemnych wnętrzach, możemy go wykorzystać do fotografowania w nocy, więc naprawdę bardzo uniwersalny, bardzo uniwersalna stałka o takiej ogniskowej, która jest na pograniczu tych, tych szerszych i tych węższych już. Można nim zrobić portret, można nim zrobić produktówkę. To jest obiektyw dodatkowo makro, więc odległość ostrzenia to jest bodajże czternaście centymetrów, więc stosunkowo blisko. No i mamy, mamy możliwość zrobienia jakichś takich close-upów czy, czy takiego quasi-makro, więc bardzo uniwersalne szkiełko, bardzo jasne, w dość rozsądnym moim zdaniem budżecie.
I will be the last to fall. I won't shed a tear for them to see. I won't have your name to call, 'cause I Will be the last to fall.
Z plecaków mam właściwie kilka, ale taki podstawowy, który wykorzystuję właściwie bez przerwy, to jest Think Tank Airport Accelerator, plecak, który z pewnością nie jest plecakiem takim klasycznym, wyprawowym, bo jak pamiętacie, w Patagonii byliśmy z plecakami Deutera i wsadami fotograficznymi do nich. Natomiast ten Airport Accelerator Think Tanka po pierwsze bardzo pojemny, po drugie ma rozmiary, które akceptują linie lotnicze, więc możemy go zabrać jako kabinówkę, no pod warunkiem, że nie przekraczamy jakoś istotnie wagi tego plecaka, więc tego bagażu. Więc plecak bardzo wygodny i tak jak powiedziałem, bardzo pojemny. Do mnie, dla mnie właściwie mieszczą się tutaj dwa body, trzy, cztery obiektywy, w zależności od tego, jakie obiektywy wybiorę, filtry, kamerka GoPro, jakieś powerbanki, latarki, wężyki spustowe i mnóstwo rzeczy, które mam poupychane po kieszonkach. Więc jeśli chodzi o plecak, tu nic się nie zmieniło. Natomiast idąc dalej, mamy statywy. Ja w tej chwili korzystam jako główny statyw z Gitzo G T dwadzieścia pięć trzydzieści dwa. Drugim moim statywem, a właściwie dodatkowymi statywami, które wykorzystuję, w zależności od tego, ile tego e, żelastwa ze sobą targam, jest albo ten, który, na którym w tej chwili stoi aparat do nagrywania, czyli Genesis C trzy karbonowy, albo jego większy brat, czyli Genesis C pięć, również karbonowy. Idąc dalej, mam oczywiście ze sobą zawsze taki duży pojemnik na filtry. Jak widzicie, mam tutaj trzy, siedem płytek, do tego filtr polaryzacyjny i uchwyt. I od jakiegoś czasu pracuję również, jeśli chodzi o filtry, nadal z systemem Haida, natomiast zamiast Haidy sto Pro w tej chwili wykorzystuję Haidę M dziesięć. Jest to system bardzo wygodny, moim zdaniem znacznie lepiej rozwiązane mocowanie Polara, bo Polar jest bliżej obiektywu, mniej winietuje, więc no jest to system, który naprawdę myślę, że spełni oczekiwania każdego fotografa krajobrazu. Ma się wrażenie, że może jest w niektórych miejscach zbyt plastikowy, natomiast ta główna ramka jest wykonana z aluminium. Ta ramka wkładana jest plastikowa, ale do tej pory nic mi się z nim nie stało. Do tego oczywiście pierścienie redukcyjne i to wszystko wożę sobie w pancernej obudowie po to, żeby tych filtrów nie połamać. Tym bardziej, że jak pewnie część z Was zauważyła, ja mam w zwyczaju siadania na tym plecaku, szczególnie wtedy, kiedy nagrywam. I teraz na nim siedzieć nie mogę, bo wyjmuję z niego rzeczy, ale dzięki temu, że to pudełko jest bardzo twarde, to jest akurat pudełko od Nisi, to mm, jestem pewien, że nic się złego tym statywom, przepraszam, tym filtrom nie staje.
Mam też sporo różnego rodzaju filtrów nakręcanych. One mi głównie służą do filmowania. Właściwie to noszę ich kilka, ale używam tego, bo to jest filtr pięćdziesiąt osiem milimetrów, który ma redukcję na bodajże pięćdziesiąt dwa, czyli na średnicę tej malutkiej trzydziestki piątki. I mam też tutaj założony filtr N D o regulowanej gęstości do filmowania i to jest filtr osiemdziesiąt dwa milimetry. To są fil-, filtry Hoya, ja takie wykorzystuję jako te, które, które mi służą. Bardzo często, a właściwie zawsze, jeździ ze mną <laughs> cały czas już mocno sfatygowany Canon G siedem X Mark trzy, czyli kompakt point and shoot. Tu już ekranik został niestety trochę popękany, ale nadal ten aparat filmuje, nadal się sprawdza, nadal robi zdjęcia, więc jeśli tylko bateria jest naładowana, to spokojnie mógłbym teraz nagrywać i tym aparatem i nie miałbym z tym jakiegokolwiek problemu. To jest rzecz kolejna. Co tutaj jeszcze mamy? Mamy różnego rodzaju powerbanki. To jest taki powerbank, który ja używam przy nocnej fotografii. Do niego podłączam imitację baterii E L P N sześć, czyli tych kanonowskich, i mogę na nim właściwie fotografować nawet w zimną noc kilkanaście godzin. To jest odpowiednik czterech standardowych baterii. Tutaj mam powerbank Exquisita dwadzieścia tysięcy amperogodzin. Nie, przepraszam, dziesięć tysięcy czterysta miliamperogodzin. Powerbank, który używam do zasilania telefonów, czy do ładowania telefonów i jakichś innych urządzeń typu, typu mikrofon, który tam jest. A a propos mikrofonu, to właśnie na tamtym aparacie w tej chwili jest zainstalowany Rode VideoMic Pro plus w dodatku ze szczurem, jak ja to mówię. Mikrofon, który świetnie się sprawdza, mam nadzieję, że ten dźwięk Wam odpowiada. Ja jestem około półtora do dwóch metrów, nie no, dwa metry od tego aparatu. I tutaj mam jeszcze dwa mikrofony, które wykorzystuję bardzo często, czyli Rode. Ja chyba Wam to pokazywałem ostatnio w jakimś filmiku, gdzie mówiłem o sprzęcie do filmowania. Rode Wireless Go to są mikrofony bezprzewodowe, które skład, to jest mikrofon, który składa się z odbiornika i nadajnika. Zakładamy go po prostu na aparat, podpinamy kabelkiem i w tym momencie odbiornik mamy gdzieś tutaj sobie w kieszeni. Do odbiornika mamy wpięty mikrofon typu lavalier i czyli krawatowy, też ze szczurkiem, żeby ładnie zbierał dźwięk, żeby przy wietrze takim jak jest dzisiaj nic nam tam nie trzeszczało. Zawsze też ze sobą wozę, wożę jeszcze Zooma H jeden, który jest rejestratorem. Gdybym chciał zarejestrować jakieś dźwięki z otoczenia, to to mi się bardzo, bardzo przydaje. Co mamy dalej? Różnego rodzaju wynalazki typu chociażby takie gumki. One gdzieś tam są w zestawie z think tankiem. Gdyby coś mi się rozpadło, rozklekotało, to zawsze jakąś prowizorkę można z tego złożyć. Mam tutaj w kieszonce Takie różnego rodzaju taśmy na rzepy, które też się bardzo przydają w takich sytuacjach, kiedy coś trzeba gdzieś przykleić, połatać. Mamy oczywiście kamerkę GoPro. Do tej kamerki GoPro wożę ze sobą taki nagłowny zestawik i mogę tutaj kamerę zamontować i nawet dzisiaj w tym filmie macie parę ujęć wykonanych właśnie w ten sposób. Więc to jest to. D J I Osmo Pocket, czyli mini gimbal kieszonkowy, latarka, latarka czołowa. To są te rzeczy. Dodatkowo mam oczywiście ze sobą zawsze multitoola, kombinerki, scyzoryki, tego typu historie. Czekam teraz na takiego multitoola od Small Riga, gdzie mamy tak naprawdę w czymś w rodzaju, przepraszam, scyzoryka dostępne wszystkie narzędzia typu klucze, śrubokręty i tak dalej, do tego, żeby przykręcić sobie coś, odkręcić od aparatu. Bardzo wygodna rzecz. Kosztuje to kilkadziesiąt złotych, czy, czy, czy troszkę ponad sto złotych, w zależności od modelu, który sobie wybierzemy. I mamy w jednym miejscu dostępny komplecik kluczy do różnego rodzaju adapterów, statywów i tak dalej, i tak dalej. Bardzo przydatna rzecz. Pojemnik na karty, tutaj akurat Peli. Kiedyś miałem taki miętki, jak to mówią. W tej chwili kupiłem wersję taką twardą, żeby właśnie też tych kart nie uszkodzić. I mam jeszcze taki futerał ze sobą, w którym, to jest akurat jakiś niewielki Lowepro, w którym wożę różnego rodzaju gadżety, mocowania do GoPro, jakieś mocowania do Osmo Pocketa, uchwyt do telefonu, płytki Arca Swiss i zdalny pilot do Canona i tak dalej, i tak dalej. Właśnie a propos pilotów, to jeżdżą jeszcze ze mną dwa wężyki spustowe, wężyk kanonowski i jakiś no-name typu Photolex, czyli chiński zestawik. Pokrowiec na baterię, tutaj jeżdżą baterie, to jest też pokrowiec Think Tanka. Ja bardzo lubię te produkty Think Tanka, ponieważ one są bardzo dobrej jakości i ten pokrowiec mam już pewnie ze trzy lata, nic mu się nie dzieje i, i tutaj mieszczę cztery baterie L P N sześć, ja de facto wożę w nim trzy L P N-ki i do tego w jedną kieszonkę wcisnąłem trzy baterie do GoPro, więc jak GoPro mi pada, to też mam zasilanie. To jest to. I co jeszcze? No i tutaj mam ze sobą, dzisiaj widzieliście też trochę ujęć z drona, czyli Mavic dwa Pro, do niego trzy baterie, filtry, gdzieś tutaj chyba w kieszonce są wrzucone. Tak, jakiś czas temu te filtry kupiłem, potem się musiałem wyedukować, jak je zakładać od P G Y T H, więc mam też do właśnie Mavica filtry. I to, moi drodzy, z grubsza rzecz biorąc tyle.
Aha, i mam jeszcze tutaj, o właśnie, coś takiego, taki extension rod do, e, czyli coś w rodzaju z jednej strony mini statywu, a z drugiej strony takiego gimbalka do Osmo Pocketa, który możemy używać właśnie jak chcemy gdzieś sobie taki zestawik ustawić, mieć trochę wyżej, mieć e, większy wysięgnik typu selfie stick. Tu montujemy telefon i tutaj mamy dodatkowe guziki, z których możemy tym urządzeniem sterować, więc bardzo uniwersalna rzecz, która się sprawdzi w różnych e, warunkach i super zestaw na podróże. Także tak wygląda pokrótce sprzęcik na rok dwa tysiące dwudziesty. Mam nadzieję, że wkrótce sto czterysta E F zostanie zamieniony na siedemdziesiąt dwieście i wtedy już właściwie w komplecie będę korzystał z systemu E O S R. To tyle, moi drodzy, na dzisiaj. Czekamy na Wasze komentarze. Do zobaczenia, do usłyszenia. Trzymajcie się. Cześć. To jest seria bodajże e, albo Mountaineer, albo... Nie, to jest Mountaineer bodajże, albo... E, nie, Systematic nie, więc jest to statyw e, Mountaineer. Moja żona dzisiaj ugotowała czerwony barszczyk na obiadek, więc mniami, mniami. Ten R F ma jedną ogromną zadę, mianowicie... Natomiast ten R F ma jedną ogromną... W... Natomiast ten R F ma jedną ogromną zaletę. Wiele osób miało wątpliwości co do tego, czy